Widzicie Państwo, to znowu my, czyli po raz szósty pomysłodawcy tego przedsięwzięcia, tej imprezy, przeglądu twórczości Marka Grechuty. Szósty i chcieliśmy coś zmienić, żeby po pięciu latach nieco formułę przeglądu odmienić. Dlatego pojawią się też inne utwory. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Pan doktor Maciej Hoffman, pan Stanisław Szelągowski
I pani dyrektor Beata Molenda.
Tam, tam, tarara, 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 tam, tam, tarara, tarara. Się mierzę zrzucia mięty, że człowiek czuje się namiętny, wyczynia wtedy różne skręty i po nich staje się pogięty. I są dowody pewne na to, że namiętnością sprzyja to nawet mężczyzna twardy prawie nagle odkrywa lato babie. Babie lato, Zmyślenie to czy prawda? Babie lato, Delikatność jawna. Babie lato, ja już przez rok za tobą tęsknię. Babie lato, ale jakieś ty męskie.
To Babie Lato razem możemy zrobić?
Babie lato, Zmyślenie to czy prawda? Babie lato, Delikatność jawna. Babie lato, ja przez rok za tobą tęsknię. Babie lato, ale jakieś ty męskie. Tam, tam, tararara, tarara, tararara, tam. Tam, tam, tararara, tararara. Tam, tam, tararara, tarara, tararara, tam. Tam, tam, tararara, tarara.
I zagrywamy razem. Uwaga.
W tym roku y, był to już szósty przegląd twórczości Marka Grechuty. Y, po raz pierwszy kilka lat temu, y, pewnie w rok po śmierci to było, pana Marka, zadzwonił do mnie nasz nauczyciel muzyki ze szkoły, pan Stanisław Szarągowski, i mówi do mnie, wiesz co, warto by jakoś uczcić może to, że Marek Grechuta nie żyje, jakieś wspomnienia o nim zrobić. No i tak rozmawialiśmy z innym naszym znajomym, panem doktorem Maciejem Hoffmanem. Bardzo się zaangażował i mówi, dobrze, robimy przegląd u ciebie w szkole. No i to tak wyszło. Jeden, drugi mail, es em es, telefon. No i zebrało się nas tu sporo osób takich bardzo chętnych do pracy. Wszyscy pracownicy mojej szkoły są bardzo zaangażowani w ten przegląd. Nie liczą właściwie godzin spędzonych tutaj na przygotowaniach i później podczas przeglądu i po przeglądzie. Wszystkich właściwie nawet mogę chyba śmiało powiedzieć, bawi to wszystko, takie te przygotowania, bo czujemy się naprawdę dobrze w takim towarzystwie osób, którzy lubią to robić, lubią działać. A najbardziej cieszy to, że młodzież nie tylko słucha hip-hopu, nie tylko słucha rocka i bawi się przy tym, ale sięga też i do poezji, i do piosenki lirycznej, literackiej. Każdego roku staraliśmy się też zaprosić gwiazdy takie, które są znane w całym kraju przynajmniej, albo i dalej za granicami. Był u nas pan Jerzy Filar dwukrotnie, był Maciej Balcar, była pani Elżbieta Adamiak i była też pani Aleksandra Kiełb-Szawuła. Ich koncerty również cieszyły się naprawdę dużym powodzeniem. Zresztą tak jak w tym roku, sala zawsze była pełna. Od początku współpracowaliśmy też z założycielką Fundacji Marek Serce, z panią Barbarą Romaniszyn, wtedy z Bystrzycy Kłodzkiej, dzisiaj wiem, że mieszka w Krakowie i również wspierała nas, ale niestety w tym roku tylko duchowo, bo nie mogła do nas przyjechać. Ale współpraca układa nam się dobrze. Dzięki tym przeglądom dzieciaki poznały się między sobą. Dzieciaki z różnych szkół założyły zespół, z którym to później jeździły i do Szklarskiej Poręby, i do Kudowy, i do Kłodzka. Pani Basia Romaniszyn wspierała nas też w tych wyjazdach, bardzo nas wspierał pan burmistrz Krotoszyna, który no, fundował te
A my poprosimy już uczestnika konkursowego do przygotowania się po wejście, na wejście na scenę po tym zespole. Zapraszamy Aleksandrę Kuźniacką ze Zdun, przygotowywaną przez panią Karolinę Paweł.
Świat wokół ciebie się zmienia, zmieniają się pory roku. Stopy twe więzi ziemia, a oczy magia obłoku. A u boku wiedza tajemna, Obłoków fantasmagoria, obłoków cudze spojrzenia, obłoków pewność ulotna jak chor. Splątany w gaju rąk i nóg, szepczemy słowa święte, jak szeptał kiedyś młody Bóg, bogini niepojętej. Ule, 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 ula, uli. Pytasz mnie, czym ojczyzna jest, odpowiem, czyś chociaż raz chodził po rynku w Krakowie, czyś widział barwę komnaty, krużganki, miejsca, gdzie przeszłość dodaje ci sił.
Będziesz, cokolwiek się stanie, będą miejsca w książkach i miejsca przy stole. Kasztan, kiedy kwitnie lub owoc otwiera, będą drzewa, ulice, ktoś nagle zawoła, ktoś do drzwi zapuka, pamięć przyniesie z kwiatem, z godziną, z kolorem. Gdziekolwiek będziesz, cokolwiek się stanie, gdziekolwiek będziesz.
Będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać. I ty, właśnie ty, będziesz moją damą. I ty, tylko ty, będziesz moją panią.
Na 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 na. Na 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 na. Pytać zawsze dokąd, dokąd, gdzie jest prawda ziemi sól.
Gdy widzisz ptaka w locie, jak wolny jest, jak płynie sobie, aż po nieba kres. Więc niebo bywa Pełne wichrów i burz.
Będę zbierać kwiaty, będę się uśmiechać, będę liczyć gwiazdy, będę na ciebie czekać. I ja właśnie ja będę twoją damą i ja tylko ja będę twoją panią.
Chodźmy tam, gdzie nas oczy poniosą, chodźmy tam, gdzie niełatwy jest czas. Czas zieleni, łez i rosu, czas innego, nowego dnia. Zabierz wszystkie własne myśli, zabierz swego szczęścia łut. Tam, gdzie szczęście jeszcze dla ciebie, czekaj dnia, przyjdzie znów. Chodźmy tam szukać tego dnia. Noc.
Śniły mi się ptaki bez nieba, śniły mi się konie bez ziemi. Tu żadnej pory roku oprócz zimy nie ma.
Nie na tym niebie, a i gwiazda nie ta. Weszła mi w szkodę, poraziła oczy. Wóz stąpa ciężko, toczy się kareta. Patrzeć, a droga w gęsty las się toczy.
Wszystkich, którzy tu jesteśmy, podziękujemy im ogromnymi brawami za to piękne, szczególne grudniowe popołudnie, które wspólnie z nimi mogliśmy spędzić. Dziękujemy bardzo pani dyrektor Beacie Molendzie za to, że rzeczywiście co roku w ten harmonogram uroczystości zespołu szkół w Orpiszewie wprowadza ten element. Brawo dla pani dyrektor, cieszymy się bardzo. No i myślę, że kilka ciepłych słów jestem tu zobowiązana również w imieniu Państwa skierować pod adresem dzisiejszego konferencjera, który raczył nas dzisiaj ciekawostkami nie tylko z życia Marka Grechuty, ale wielu innych przedstawicieli świata artystycznego. Dziękujemy Panie Macieju bardzo. I jest mi bardzo miło, że mogę być z Państwem. Dziękuję.
Nagroda gospodarza ufundowana przez pracowników Zespołu Szkół w Orpiszewie. Do, do wręczenia tej nagrody, gdybym mogła prosić panią radną z Orpiszewa Anię Sikorę i pana posła Zbigniewa Dolatę, który, chciałabym powiedzieć niewtajemniczonym, urodził się w Orpiszewie, tu nadal ma swój dom, ale wywędrował do Gniezna i stamtąd jest posłem. Nagrodę gospodarza szóstego Przeglądu Twórczości Marka Grechuty otrzymuje Dagmara Juskowiak. Zapraszam. Wyróżnienie dla pani Sabiny Robakowskiej. Kolejne wyróżnienie pani Aleksandra Kuźnicka. Jest pani Maja Zimna z Zespołu Szkół w Chwaliszewie. Miejsce trzecie pani Kamila Kaźmierczak. Ewa wręczy nagrodę? Tak. Ja poproszę panią Ewę, żeby przyszła do nas i wręczyła nagrodę za miejsce trzecie. Nagrodę za drugie miejsce wręczy pan Juliusz Poczta. Zapraszam do nas. A drugie miejsce zajęła pani Dorota Marszałek. No i nadszedł ten moment, kiedy musimy, musimy, chcemy uhonorować osobę, która otrzymała miejsce pierwsze.
The winner is Dagmara Juskowiak.
Nagroda.
Gratuluję jeszcze raz wszystkim wykonawcom. Gratuluję opiekunom, którzy przygotowali wykonawców. Dziękuję bardzo jury, dziękuję bardzo wszystkim, którzy zechcieli nam wspomóc, nas wspomóc albo jako sponsorzy, albo nawet taką, takim wsparciem duchowym, bo to, że Państwo wszyscy tu przyjechali, to naprawdę daje nam obraz tego, że twórczość Marka Grechuty jest potrzebna, że chcecie tej muzyki słuchać.
Za miastem na odludziu rozpacz i niedziela, puste niebo zaledwo ziemi się udziela. Dwoje nędzarzy bladych z miłości i strachu szuka w rowie przytułku dla pieszczot bez dachu. Szuka w rowie przytułku dla pieszczot bez dachu. On jej piersi zużytym, śmiałkującym czarem ogarnia skrzętnej dłoni przymilnym sucharem, a ona w zmierzchach rowu źrenica widnieje, oddając zamiast cnoty mus i beznadzieję, oddając zamiast cnoty mus i beznadzieję.
Będę zbierać kwiaty, będę się uśmiechać, będę liczyć gwiazdy, będę na ciebie czekać. I ja właśnie ja będę twoją damą i ja tylko ja będę twoją panią. Będą mi grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jarzębinowe drzewa, liście i wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać.